W sobotę dwudziestego pierwszego sierpnia odbyły się dożynki w gminie Tarnów. Po raz kolejny Małopolanie mieli okazję uczcić tegoroczne zbiory, bawić się i przede wszystkim podziękować rolnikom za ich ciężką pracę. Marszałek Witold Kozłowski, doceniając ich trud, podkreślił, że dzięki ich pracy bezpieczeństwo żywnościowe nie jest zagrożone.
Nawet w tym roku ubiegłym, kiedy był tak ciężki i trudny rok, myśmy jako państwo nie mieli problemów z żywnością, czyli zarówno była wystarczająco duża produkcja, jak również łańcuchy dostaw nie pozrywały się, że tak powiem wprost, i nasze społeczeństwo było bardzo bezpieczne od tej strony, więc to jest wielka wartość i za to trzeba dziękować i rolnikom, ale i tym, którzy się zajmują przetwarzaniem żywności, dostarczaniem, wręcz też sprzedażą.
Tegoroczne dożynki odbyły się z udziałem prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej Andrzeja Dudy oraz pierwszej damy Agaty Kornhauser-Dudy. Obecność pary prezydenckiej podczas sobotnich dożynek była wyróżnieniem dla lokalnych rolników. Było to podziękowanie za zaangażowanie środków z Małopolski w stworzenie wieńców, które w ubiegłych latach zdobywały miano najpiękniejszych w kraju, jak dodaje marszałek Witold Kozłowski.
Zawsze ta gmina, która przywiezie na dożynki prezydenckie wieniec i zwycięży w konkursie, będzie w następnym roku przez parę prezydencką odwiedzana w czasie dożynek. To piękny zwyczaj.
Ceremonia dożynkowa, w której wziął udział prezydent wraz z małżonką, odbyła się na stadionie w Zbylitowskiej Górze. Poprzedziła ją msza święta w miejscowym kościele. Na oficjalną część złożyła się prezentacja obrzędów i konkurs wieńców dożynkowych. Wygrał go wieniec przygotowany przez mieszkańców miejscowości Jodłówka Wałki. W programie dożynek były też prezentacje kulinarne, występy i koncerty.
Te piękne stragany, te koła gospodyń barwnie ubrane, ten wkład pracy, który dają każdego dnia, a tutaj szczególnie na te dożynki, w to, żeby przygotować się do tego, żeby te potrawy zgodnie z tradycją były z dziada, pradziada pielęgnowane przepisy, żeby można tym przybyłych gości poczęstować. To jest coś, co naprawdę dech zapiera.
Przyjechałyśmy z małej bardzo miejscowości, najmniejsza jest to miejscowość w gminie Tarnów, nazywa się Biała. Dzisiaj na przykład mamy gołąbki bez zawijania, w których jest kapusta. Mamy też łazanki z kapustą i boczkiem. Mamy tak zwaną kaszankę z kiszoną kapustą gotowaną, takie bardzo, bardzo stare danie i chyba wszyscy, wszyscy starsze osoby je znają. Mamy też dzisiaj krem z dyni z grzankami, z czosnkiem. Mamy ciasta owocowe właśnie drożdżowe, ucierane są pierniki, ucierane ciasto takie marmurkowe, mamy chleb ze smalcem i ogórki kiszone.
Nasze koło Gospodyń Wiejskich Kalina w Łękawce. Jest to bardzo młode koło, od dwa tysiące dwunastego roku działamy. Bardzo prężnie, No, rozwijamy się cały czas, e, stawiamy na tradycję. E, no, mamy swoją kapelę, która działa przy O S P Łękawka. Śpiewamy różne, e, no, pieśni, które przekazali nam dziadkowie.
Biała sukienka, czarny pas, wychodź wiąże, bo już czas, wychodź
Aleksandra Wasilewska, Telewizja Małopolska.